Jak się bawić, to się bawić.
Gdzie? On źle ten. Jedynką. Ja go za wolno. Tam.
To nie jeżdżę.
Kierownicą się nie zakręci. Bo drążek ścisło.
Ja pierdzielę. Ja z nim nie jeżdżę.
Marcin.
Jest! Kurwa, wyjebałem!
Ale żebym głową przyjmował w ten.
Nie, to tu tylko.
Bo drążek ścisło.
Ja pierdzielę. Ja z nim nie jeżdżę.
Marcin.
Jest! Kurwa, wyjebałem!
Ale żebym głową...
Ho, tutaj się prawie już wyjebałem. I jeździ. A go poniosło. Ale dobrze, że na łyżce tego guzika nie ma. <laughs> Ale wleciał, ty. <laughs>
To ona.
A po jak wleci teraz. <laughs> Oj, zgasł. Teraz się pobi.
Ale żebym głową przyjmował w ten.